Nie ma bliskiego. I już nic nie możemy powiedzieć. A pamiętasz, jak byłeś mały, jak cię chyciłam za kudły, jak skoczyła do mnie, powiedziała, że na policję na mnie zadzwoni. Ja cię nigdy nie biłam, wtedy też nie uderzyłam, tylko cię chyciłam za te kudły z góry, bo żeś kłamał. Z domu mnie wygoniła wtedy. Ona by za ciebie wszystkich poświęciła. Tak cię kochała. O Jezus, Jezus, babciu moja kochana. Nie ma ciebie, nie ma do kogo pójść. Patrz tam na Konanka z góry, żeby się porządnie prowadził, żeby porządnie żył. Moja babcia to była dumna. Ona nigdy o nic nie prosiła. Ale ją już bardzo bolało i ona tak raz powiedziała. Boże, ja cię o nic nigdy nie błagałam, ty wiesz, ale daj mi już umrzeć.
Rozstanie z Rafałem to coś, czego Gabriel nie lubi wspominać. Kosztowało go to wiele łez, nerwów i złych emocji. Pomimo bólu, a może właśnie dzięki niemu, rzucił się w wir pracy. Tworząc, zapomniał o zmartwieniach i wyczarował coś, czym chce podbić serca mężczyzn na świecie.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, Rafciu. Dzień dobry. A ty nie jeździłem do mamy.
No miałem jechać, ale wiesz co, nie pojechałem, dlatego że coś jej wypadło i zadzwoniła, żebym dzisiaj nie przyjeżdżał.
Aha.
A co ty tu robisz?
A szyję takie coś.
Ale co to jest taki piękny materiał? Co to będzie płaszcz? Bo tu widzę, że coś takiego wielkiego to płaszcz będziesz sobie robisz ten płaszcz?
Tak, sobie.
To powiem ci, że
Ładnie, nie?
piękny jest.
To co, zdradzimy mu tajemnicę?
<laughs> To ile tych rzeczy będziesz miał? Jedno i drugie?
Daj, bo ja Chciałem ci powiedzieć tak, po tym czasie, jak nie spotykaliśmy się, tak, to postanowiłem, że stworzę męską...
No gadaj, człowieku, szybko, to jest.
Że zrobię męską kolekcję ubrań.
Co pokaż?
<laughs> Nie mogę, to jest tajemnica.
No dawaj, no co to tajemnica?
Ale warunek, że zakładasz.
Zakładać ja to i chętnie będę je nosił.
Jak jesteś sam, to masz więcej takiej przestrzeni dla siebie.
A, przestrzeni ci brakuje.
Nie chodzi mi o to, chodzi o to, że tak, że kończę pracę, to tak, a musimy coś zrobić do jedzenia, coś przygotować. Zawsze siedziałem w tych garkach, wiecie, coś jak nie piekłem, to gotowałem.
A.
Zamknij oczy, obróć się.
Ale po co ja mam zamykać oczy?
Będziemy cię ubierać. O tak. Tu jest marynarka, do tego będzie Rafał płaszcz.
No. No.
Będą do tego spodnie.
No to dawaj, zobaczymy.
Ty, no rewelacja. Piękny.
A wiesz, nad czym się zastanawiam?
Ale piękny.
Czy te guziki nie są za małe tu?
Możesz dać większy, no.
Takie, nie? Mam parę jeszcze takich rzeczy porobionych. Ta kolekcja będzie taka. Płaszcze, spodnie, marynarki w różnych wzorach.
Świetny jest. A powiedz, a on jest bardzo odważny. On jest taki, wiesz, taki jak dla nas. Nie no, płaszcz jest rewelacyjny. Trochę na mnie za luźny, bo ja teraz schudłem, ale...